Muck jest to gra survivalowa, w której pojawiamy się na losowo wygenerowanej wyspie i musimy przetrwać, nie dać się zabić przeciwnikom oraz wytrwać wszystkie najazdy wrogów, które następują w nocy. Gierka jest całkiem fajnie rozbudowana, także możecie zostawić kciuka w górę, jeżeli chcecie więcej takich filmów. Oczywiście nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawiania dzwoneczków. No i przechodzimy do gry. Okej, jestem już w grze. Dzień zero. Ogólnie taka ciekawostka, że ta gra została stworzona przez jednego youtubera. O, tutaj są takie skrzynki dwadzieścia pięć złota i są ogólnie różne, za dwadzieścia pięć złota, za tam osiemdziesiąt i za nawet jeszcze więcej. Podnieśmy kamień. I złoto dostajemy za pokonywanie przeciwników. Im więcej przeciwników pokonamy, tym więcej złota dostaniemy. Im lepszą skrzynkę otworzymy, to tak jak w C S ie, tym lepszy drop możemy otrzymać. W gierce występuje również craftowanie, występuje również budowanie, aczkolwiek ja nie będę jakoś, e, się nad tym bardzo skupiał, ale taki podstawowy crafting table zrobimy, bo potrzebny będzie mi do tworzenia narzędzi. Ja bardziej bym chciał właśnie powalczyć z tymi przeciwnikami, zrobić jakiś fajny ekwipunek i zobaczyć, ile dni uda mi się wytrwać. Ale najpierw idę pozbierać trochę więcej drewna. Mam już trzydzieści siedem drewna, także powinno wystarczyć na stworzenie pierwszych narzędzi. Najpierw muszę stworzyć dwie takie barki, nie wiem co to znaczy z angielskiego, ale jak ktoś jest dobry, to mi możecie przetłumaczyć w komentarzach. Czego mi jeszcze brakuje? Jeszcze jednego tego. Dobra, mamy też kilof. I chciałbym, co bym chciał. O, węgiel. Węgiel to bym chciał, bo węgiel się potem przyda do przepalania. Co prawda jeszcze nigdy tak daleko w tej grze nie doszedłem, żeby przepalać cokolwiek węglem, ale wiem, że taka opcja występuje. O, chciałem zabić krówki dla mięsa, żeby wiecie, jakieś cheeseburgery na obiad wszamać, ale widzę tutaj pierwszych oponentów, takich najsłabszych. Są takie jakby trochę dinozaury z mordą potwora. I jak widzicie, wyleciało z nich pierwsze sześć monet, znaczy z tego jednego ziomka. A tu jeszcze dwóch takich się kręci. Ogólnie to powinny się rzucić na mnie wszystkie naraz, ale widzę, że coś nie są skore do ataku. Pa, jak go trzepie, chłopie, jestem najlepszy w tą gierkę komputerową. Mam czternaście złota, godzina dwudziesta, zaraz będzie chyba ciemno. Ale tych słabych skrzynek to chyba nie chcę otwierać. Myślę, że zbierzemy sobie nieco więcej kasy i od razu otworzymy Jakąś lepszą skrzynię. O, patrzcie, co udało się znaleźć. Jakaś chata tutaj stoi. Zaraz tam wjeżdżam i okradamy ziomeczka. Zobaczymy, czy coś cennego się uda znaleźć. W ogóle fajne jeziorko. Zaraz też przetestujemy, czy da się pływać. Skrzynka za osiemdziesiąt złotych. Okej, taka skrzynka już by była fajna. O, i tutaj jest jakiś garnek, czyli będę mógł tutaj przepalać żarcie z tego, co widzę. Skrzynka. Boat map. Mapa łodzi? Aha, czyli te zielone skrzynki mogę otwierać tak o sobie za darmo. Jest jakaś miska, jest coś do jedzenia. Ja mam w ogóle bardzo mały poziom jedzenia, teraz zauważyłem. Bo wcześniej się nie zorientowałem, że w tej grze w ogóle występuje jedzenie. Paliwo, mięso. Ej, dobra, zaczyna się noc. Jest pierwszy atak. Zjedz to, ziomek, zjedz to. Ja nie wiem, jak się je w tej grze. Ej, a tu już jakiś zielony goblin. I jego przydupas. Ale mnie obili. A ten ziomek mocny jest nawet. Ała! Dobra, leży pies. Ja mam chyba większy zasięg niż te dinozaury, tak mi się wydaje. W ogóle one mają słabą skrętność. Tego dobijmy. Ajajaj, dziabnął mnie ścierwojad walony. Ile ich jest? Kolejne dochodzą. Gincie pomioty szatana. Cyk. Od razu, od razu sprawdzimy, czy da się pływać w tej grze i czy da się w ogóle uciekać pod wodę przed... Ej! Umieram! Co? Ała! Ale straciłem H P. Dobra, ja chyba mogę pływać, ale one pływają jeszcze lepiej niż ja. Shit! Ale jestem słaby, no nie gadajcie, że pierwszego dnia nie przeżyję. Totalnie nie mam głodu już. Ej, dostały! Ale dwóch naraz skosiłem. Ej, przeżyję, dobra. Już jest dwunasta w sumie. Okej. Nie, <laughs> już się cieszyłem, że przeszyłem dzień. A, już się cieszyłem, że głównego bossa pokonałem. Nie. Dobra, cięcie i nadrobię to. Jestem z powrotem, widzowie. Zrobiła się kolejna noc i zaczynają przychodzić kolejni oponenci. Teraz już przynajmniej jestem najedzony, bo zrozumiałem, jak jeść żarcie w tej grze. I trochę bardziej ogarniam ich technikę, bo oni po prostu szarżują na mnie na wprost, więc ja się muszę poruszać na boki i wtedy łatwiej się ich trafia. Aha, no to, no to się poruszyłem na boki, że dwa ciosy przyjąłem. Jak się uda ich załatwić i by wpadło sporo hajsu, bo już mamy pięćdziesiąt sześć monet, to może by się udało otworzyć skrzynkę za osiemdziesiąt złota, nawet taką za dwieście złota widziałem. Także ciekawe, co fajnego może z takiej skrzynki wylecieć. Może jakaś dobra broń czy coś w tym stylu. Godzina ósma. Nie wiem, do której tu trwa noc, ale ostatnio pojawił się taki potwór z czerwonym znaczkiem i to dla mnie była sugestia, że to już był ostatni przeciwnik.
Dobra, leży. Praktycznie go już na ślepo załatwiłem. Jeszcze dwóch tych dużych. Oni o tyle są denerwujący, że rzucają tymi kośćmi i mogą mnie trafić z odległości, ale ja już tak dobrze ogarniam ten system walki, że nawet pół H P nie straciłem. O, dzień pierwszy przeżyty. No i klasa, dziewięćdziesiąt osiem monet. Hmm, gdzieś tutaj, o, niebieska skrzynka. Niebieska to chyba za osiemdziesiąt czy za dwieście? Za osiemdziesiąt, otwórzmy. Wow, człowieku, patrzcie, co mam. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to, ej, gdzie ja to dostałem? Crimson Dagger. Ja to dostałem? Na pewno to podniosłem. Aha, mam w prawym górnym rogu. Dobra, to chyba nie działa tak, że ja jakąś podnoszę broń specjalną, tylko to chyba działa bardziej w taki sposób, że, że teraz mam jakieś dodatkowe efekty ataku, czy coś w tym stylu. Jest kolejny domek. Dobra, pójdę ich tam trochę pookradać i zobaczymy, co się znajduje w tym wykrzykniku, bo może coś ciekawego tam będzie. Ograbimy zaraz sobie ten domek, ale widzę, że mają tutaj ten garnek, więc wykorzystam go do przepalenia mięsa, bo jadłem grzyby, ale te grzyby coś mało leczą mi na jedzenia. Wcześniej jakoś więcej miałem wrażenie, że mi leczyły. To jest chyba wheat. Nie wiem, czy to jest wheat, ale wydaje mi się, że to jest pszenica, bo tak wygląda. A jabłko? Jabłko też coś tam trochę leczy. Zobaczmy, ile uleczy mi takie przesmażone mięso. Ło, prawie na fulla. Dobra, no to przyda się podczas walki na pewno. I kojarzę ten pomnik, go chyba start battle? Ło! Zacząłem battle! Ale wielkie! Patrzcie, trzech takich ogromnych mają te czerwone czaszki. Okej, to może być ciężkie. Ała! Ale jak mi walnął, to jedną czwartą zdrowia straciłem. W sumie już pół H P mam. Tego jednego dobić. Leży. Ajajajajaj, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Znaczy, może dam radę. Albo nie dam. Uciekam, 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 nie mam energii. Aj! Nie wiem, czy lepiej ich bić, czy lepiej uciekać. Dobra, <laughs> dałem radę, dałem radę, okej, nie było prosto. I zniszczyłem ten jakiś totem i widzę, że coś z niego wyleciało. Ja najpierw coś w szamie, bo ja tutaj ledwo, ledwo na nogach stoję. Co to jest, bazuka? Deal more damage when moving faster. Im, im szybciej się poruszam, tym więcej będę zadawał obrażeń. Okej, interesujące. Tam coś jest, nie wiem co tam jest, to wygląda jak jakiś wielki budynek, ale ja sobie jeszcze tu zostanę, żeby przetrwać noc i chciałbym otworzyć jeszcze tą skrzynkę za dwieście złota w odcinku, bo skoro taki fajny boost do damage'a wleciał za osiemdziesiąt złota, to ciekawe, co musi być w tej skrzynce za dwieście.
Zaczyna się druga noc i zaczyna się drugi najazd. Ja cały czas walczę tylko jakimiś podstawowymi narzędziami typu kilof, typu siekiera. Nie jest to najoptymalniejsze. Nie wiem, jak zrobić lepsze, ale wydaje mi się, że trzeba zrobić piecyk i poprzepalać metale, no bo to takie chyba logiczne by było, że, że lepsze bronie się robi z lepszych metali. Nie wiem, o ile mocniejsi potem przeciwnicy zaczną przychodzić, ale mu zarąbałem za dwadzieścia siedem. Okej, widać, że te bonusy działają. W każdym razie dzisiaj chciałbym się skupić na tym, żeby przetrwać noc, a następnego poranka pójdziemy do tego znaku zapytania i zobaczymy, co tam ciekawego można znaleźć, ale ja obrażenia biję po trzydzieści jeden, ło, człowieku. Co? Nie ma przeciwników, to te krowy załatwię chociaż, przynajmniej będzie trochę mięsa na następny dzień, ale golem wielki. Ej! Co jest? Ło, ale go to chyba z kilofa załatwię, co? Ej, dwa! Ej, rzucają kamieniami, ale nie są jacyś mocni. Jeszcze dwa te dinozaury. Nie wiem, na kim się skupić. W ogóle już energii nie mam, ale jaja. Fajne. Ej, może za niego dużo złota będzie. Łolololololololo. Trololololololololo. Nie, ła, ale mi przywalił! Nie! Dobra, zdecydowanie najpierw trzeba fokusować golema. To już ustaliliśmy. Idę usmażyć żarcie i zobaczymy, co się znajduje w tym znaku zapytania. O, patrzcie, znalazłem coś ciekawego. Myślałem, że to jest workbench zwykły, ale jak tu kliknąłem, to widzę, że możemy wytwarzać łuki, strzały, jakiś armor i tak dalej. Z tym, że ja nie mogę nic tutaj wytwarzać, czyli nie mam jeszcze chyba tego odblokowanego, panowie i panie. Ale co to ja za dobro, dobroci tutaj właśnie znalazłem? Czy wy to widzicie? Łuk trzynaście strzał, no zaczyna się robić potężnie. sto trzydzieści siedem złotych. Jakbym przetrwał jeszcze jedną noc, to miałbym wystarczająco dużo kasy, żeby otworzyć tą skrzynkę za, za dwieście. Nie widzę tu jej, ale, ale gdzieś tutaj taka skrzynka była i co to jest? Jakiś statek w ogóle. Ło, dobre. Dobre, dobre, zobaczmy. I jakieś jabłuszko zjem. Jest ta skrzynka za dwieście, także ją sobie pewnie rano otworzymy. Jak tu wejść? piętnaście drewna, odbuduj, odbudujmy jej. Fajne, normalnie odbudować se możesz. Ja tu mogę w ogóle cały statek naprawić. Ej, dobra jest ta gra, podoba mi się. I ster mogę naprawić?
Dark Oak, aha, czyli to musi być ciemne drewno, normalnie magazyn. Ej, podoba mi się. Ciekawe, czy można odpłynąć z tej wyspy, jak się zbuduje ten statek. Dobry schemat. Dobra, idę pozbierać jeszcze trochę kamieni i czekamy na nockę. O, zaczyna się jazda. Prawie jeszcze bym z tego oberwał. A te zielone ludki to już łatwizna dla mnie. Trzy uderzenia, jak dobrze siądzie i leżą. Ale to był dopiero pierwszy. Jest kolejny pies. Dwa uderzenia, nie no, klasa, naprawdę potężny wojownik. Jestem ciekawy też, skoro już drugiego dnia przyszedł do mnie golem, to ciekawe, kto przyjdzie trzeciego dnia, bo coś pusto, nie? Też golem. Jak się strzela? A! I czemu nie mogę strzelić? Ło, ale rzucają daleko. Nie umiem strzelać. Niby napinam łuk, ale nie strzelam. Nie wiem, jak się strzela w tej grze. Zostańmy przy broni wręcz. A może następnego dnia spróbuję trochę postrzelać. Przyjmijmy taktykę ciągłego okrążania ich. Chociaż tak ciągle to ich nie, poogrąż- nie pookrążam, bo nie mam aż tyle energii. Ale dobra, jazda z tematem. O człowieku, o człowieku. Wszyscy naraz. Trzech zielonych, psy i te golemy. I każdy ma low H P. Leży. Zaraz ich dobijam. Leży pies, dobra. Naj, najtrudniejsi pokonani. I będzie chyba dwieście złota, co? Jak ich rozwalę, na to liczę. Pójdziemy od razu otworzyć skrzynkę tą drogą. Co? sto dziewięćdziesiąt siedem, nie. Nie, dobrze, dwieście cztery. Okej, dwieście trzynaście nawet, dobra. O, i widzę tą skrzyneczkę za dwieście. Zobaczymy, co nam dobrego poleci. Jeszcze w międzyczasie wpierdzielę sztejka, a nie jakieś kanapeczki. Cyk, dwieście złota. Strzykawa! Kompot w żyłę walimy. <laughs> Haha, widzowie. Felling blow thirty procent boosts your stats. Adrenalina. Aha, czyli jak stracę poniżej trzydziestu procent, chyba H P, bo domyślałem się, że chodzi o H P, to wzrastają moje statystyki. Okej, no to takie... No to mi się przyda dopiero jak już będę po dupie dostawał, no ale dobra. Mamy jeszcze trochę czasu do końca dnia, więc odpalam waleczkę. I co? Znowu trzech takich typów. Dobra, ich już mam obcykanych, chłopie. Ja tutaj takie boosty podostawałem, że raz dwa ich nie będzie. A i w ogóle odkryłem, jak używać strzał. Wystarczyło je włożyć do ekwipunku. A ten łuk to widzę, że nie jest jakoś mega super zasięgowy. Okej, obrażeń też dużych nie zadaje, także nie wiem, może jakieś lepsze łuki są w grze, ale ten taki podstawowy nie jest super mocny. Ała! Ej, dwadzieścia dziewięć H P!
Dobra, to się mogło źle skończyć. Na szczęście żyję. Od razu coś wszammy, bo mi mało zdrowia zostało. Ale jest git, czterdzieści pięć monet zarobione. Także po następnej nocce myślę, że otworzymy skrzynkę za osiemdziesiąt, ale co ja to widzę? Movement speed. Ej, i to dobry movement speed. Czuję tego movement speeda. I on się będzie dobrze kombował z moją pasywką, dzięki której im mam więcej, im mam więcej prędkości, tym więcej zadaję obrażeń, nie? Pa, po dwadzieścia pięć już bije, trzydzieści. Nie, nie wiem, czy aż tyle więcej. Może trochę. O, znalazłem żelazo, dobra. To jeszcze szybko sobie te żelazo pozbieram. Jak się uda, to wszystkie te trzy skały albo chociaż dwie do końca dnia. Pójdziemy pod domek, przeżyjemy noc, upieczemy mięso, zbuduję piecyk, przepalę żelazo i zobaczymy, czy uda się zrobić jakieś normalne bronie, bo podejrzewam, że kilof to jest najgorsze gówno w tej grze. O, nie zdążyłem wrócić na chatę i zaczęła się nocka. Mam nadzieję, że dzisiaj nic mocniejszego niż golemy do mnie nie przyjdzie. O, myślałem, że jakaś tarsza wyleciała, to kłoda tylko. Ale ładnie mu przyfasoliłem, co? Powiem wam, że czuję tą dodatkową prędkość ruchu, bo rzeczywiście łatwiej się z nimi walczy. Jestem szybszy od nich i ich zdążę wyminąć, zanim mnie uderzą. Gold ore? Skała złota. Dostałem skałę złota. Może mogę ją... Jak, ej, bez kitu mogę ją jakoś przepalić, bo czytałem poradnik na gry online i da się przepalać złoto na monety, także spoko. Tylko czy ja przeżyję? Dobra, może się wycofajmy na chwilę. Dobra, zjedz wszystko, zjedz wszystko. Ja sobie te mięso ogarnę rano na nowo, jakieś krowy. Ważne, żebym teraz nie przeżył. Znaczy, żebym przeżył. Ło! Ej, czy te golemy nie są jakieś większe, czy mi się wydaje? Ja muszę te złoto z nich podnosić, bo potem nie będę wiedział, gdzie to leży. Ała! Nie jest dobrze. Ło, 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 było blisko, było blisko. Ale tam trochę złota leży. Dobra, zbieram energię i szybko przebiegamy. Jeszcze po drodze hita. Cyk, cztery monety. Czwarty dzień! Nie no, ja zawsze mam tak, że walczę z nimi do samego rana, a potem jeszcze pół dnia, nie? Ała! Nie, wszyscy rzucają czterdzieści H P! dwadzieścia H P! Nie! Dobra, spróbuję najpierw zielony. Ała! Do... <laughs> Nie, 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 już tak daleko było, już skrzynki miałem kolejne otwierać, nie! Ej, ale powiem wam szczerze, że dobrze się w tej grze bawiłem, także jakbyście chcieli jeszcze jakiś odcinek, to możemy w przyszłości zagrać. Jak wam też się podobało, to zostawcie kciuka w górę. Jak jesteście nowi, jeszcze raz przypominam o subskrypcji, o dzwoneczku. Dzięki wszystkim za oglądanie i do usłyszenia w następnym filmie.